Na naszych ekranach 132 metry w serii finałowej. Piotrek, kapitalna forma, eksplodował od Wisły, kiedy zajął szóste miejsce. Później były jeszcze wahnięcia, ale już końcówka Oslo, Planica, znakomite w jego wykonaniu. Piękne ustabilizowanie tej formy. Adam Małysz, z którym miałem przyjemność rozmawiać, mówił: wiedziałem, że Piotrek wygra kiedyś konkurs, tylko nie wiedziałem, kiedy to się stanie, bowiem taki potencjał w nim tkwił. Kamil Stoch na miejscu drugim, to jego życiowy sezon. Piękny mistrz świata, spełnienie wielkich marzeń, błąd przy lądowaniu tutaj, takie zachwianie delikatne.
Tak, zachwiany.
Myślę, że to kosztowało go tytuł mistrza Polski, ale także w znakomity sposób kończy ten sezon dla siebie.
Właśnie, dodajmy, że wszyscy ci trzej zawodnicy zakończyli bardzo, bardzo dobrymi skokami.
Rewelacyjny.
I Piotrek, i Kamil, i Maciek. Świetne skoki jako ostatnie w tym sezonie.
No i Maciej Kot, zwycięzca po raz pierwszy w karierze. Maciej Kot staje na podium Mistrzostw Polski. Dobrze, że to się stało już za tą linią wyznaczającą strefę lądowania. Maciek pięknie, daleko, dwa równe, znakomite skoki. To jest również jego sezon wspaniały Maćka Kota, 18. No,